Zdania, które są szokujące dla ludzi w internecie, ale nie dla ludzi w rzeczywistości. Jem to, bo mi smakuje. To jest dziwne, że to jest szokujące, ale za każdym razem, jak powiem, że zjadłam coś, bo mi smakuje, batona, maczka, część ludzi po prostu, oni to tracą. Nie powinnaś jeść tego, co smakuje, powinnaś jeść tylko to, co jest zdrowe. Plus oczywiście przewidywanie mojej najbliższej śmierci w ciągu miesiąca od tego jednego batona. Wydaje mi się, że w prawdziwym życiu ludzie czasem jedzą to, co im smakuje, a nie tylko liczą kalorie i białko. Nie zależy mi na moich włosach. To ludzi dowala. Nie wiecie jak. Nie zależy mi na włosach i jak się zniszczą, to je zetnę, bo mam je gdzieś. W komentarzach jest zawsze szaleństwo. Nie każdy ma 10-stopniową pielęgnację dbania o włosy. Nie mam zrobionych paznokci, bo mi się nie chce. Jak powiedziałam, że nie będę chodziła już do kosmetyczki na hybrydy, ludzie doszukiwali się w tym jakichś teorii spiskowych. Zaraz wrócisz do tipsu, udajesz, że jesteś clean girl. Clean girl. Czy coś we mnie wygląda jak clean girl? Ja tu mam plamę i prześwituje mi stanik. Zaraz na to zakładam sweter. W świecie realnym nie każdy nosi tipsy. Co o tym myślicie? Jak nie obserwujesz, to kliknij obserwuj. Wtedy moje filmiki będą ci się wyświetlać. Chyba że tego nie chcesz, co jestem w stanie zrozumieć.